Obudzić się! Niu, niu, niu. No. Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w drugim odcinku z gry Roblox LABUBU. I rozwijamy się dalej. Czekajcie, ja tylko usunę te wideo, bo przecież mi to pamięć zajmuje. No tak, bo ja mam akurat ten klawisz myszy, który właśnie ogarnia, co ogarnia, no po prostu nagrywanie ekranu na Robloxie, nie? Dobra, zatrudnimy i tego tutaj zatrudnić nie możemy, tego też nie możemy, ale możemy tego zatrudnić i tego również nie możemy. Potrzebujemy trochę pieniędzy. A wiecie co, ja bym wziął jeden i ja bym sprawdził, ile tam kosztuje ten jeden LABUBU. Co to jest? Żółty LABUBU, okej. Oczywiście linka zostawiam w opisie tego, pod tym filmem, zawsze linki do gry zostawiam pod filmami. Z Robloxa oczywiście. Żeby nie pojawiało się pytań, jak się ta gra nazywa i takie inne takie rzeczy. No, nikt nie chce tego kupić. O, może ty? 675, o, ale dużo. No, to mi się podoba, no. Dobra, dobre, okej. Dobra, weźmy teraz te brązowe LABUBU. Mamy aż 50 sztuk. Matko i córko, co tu się dzieje? I córko, i synowie. Tu mamy ile? 47. To tam chyba się szybciej produkuje to brązowe. Trzymaj LABUBU jeszcze. Ile tam? 3000? Opę, ile to masz pieniędzy? I się ty na wszystko zgodzasz? Jeszcze dam ci inne LABUBU, jeżeli jesteś. Jeżeli zdążę. Trzymaj jeszcze tu LABUBU. I trzymaj jeszcze to białe LABUBU. <laughs> O Jezu, 43 LABUBU. Ile to będzie? 9000, super. Mamy, słuchajcie, 24 tysiące. Zrobiłem przerwę z 2 minuty, żeby tylko nazwać jakoś ten odcinek poprzedni, który nagrałem. I napisałem go zatytułowałem go Roblox, ale otworzyłem fabrykę LABUBU i widzicie. I tyle rzeczy się wydarzyło. Macie pracownika, macie menedżera i jesteście wolni. Znaczy nie wolni. I tworzyć mi to szybciej, dobra? Wiecie co, ja bym zszedł na dół i bym sprawdził, jak wygląda rozwijanie się. O, masz, a teraz 5000. Chodzi, NPC, że będą działać szybciej, ale to chodzi o właśnie... O co? O co? O tych pracowników, które mi to robią? Mam nadzieję, że tak. 5000, jeszcze trochę, błagam was, ludzie złoci. No jeszcze tam ile? Tam 10. 9. A nie, przepraszam, bo to do 5000. No, dajesz. No jest, dobra. Będą teraz szybciej pracować. To też możemy ulepszyć. To dostajemy bardzo szybko to. Przestrzeń LABUBU. Więcej miejsca na LABUBU w konwejerach. Okej, weź to jeszcze kup. I jeszcze to kup. Jeszcze to kup.
Okej. No to trochę tutaj się z ulepszeniami pobawiliśmy, ale zobaczymy jeszcze. 5 na 6, co to jest? Ile teraz nam mieści się? 100? A 5 tkanin. Proszę bardzo, można w ten sposób jeszcze. I można jeszcze tu ulepszyć, tylko czy dostaniemy pieniądze? Dostaniemy. Okej. I co teraz mieliśmy ogarnąć? Aha, zabieranie tych LABUBU. Patrzcie, jak teraz to szybko idzie. No wow. Ile? 36, okej. Po kolei będziemy tam zabierać według kolejności od najstarszego do najnowszego LABUBU. Czyli najpierw było niebieskie, potem będzie brązowe, potem będzie białe, potem będzie te u góry chyba żółte bodajże. Chyba tak. Tak, tak, tak. Okej, ale ile tego białego mamy? Dużo chyba. 40 ileś. 44. To dużo będzie z tego pieniędzy, coś czuję. A u góry ile tam mamy już? 33. Proszę bardzo. O, już mamy 500 sprzedanych LABUBU. Dobra, bardzo mnie to cieszy. Oczywiście nazywam ten odcinek LABUBU, nie LAPUPU, żeby nie było innych rzeczy, nie? Wiadomo, o co chodzi. 650, no to jeszcze musimy stówę sprzedać. Ile dostaniemy za to pieniędzy? Ja obstawiam powyżej 10 tysięcy. No, 24 tysiące to jest dużo pieniędzy, naprawdę. Nie no, słuchajcie, powiem tak, idę sobie na godzinę, na przykład, nie wiem, do parku, na lody, po prostu, wiecie, nie? Znaczy po prostu w realu. Jestem zajęty, albo nie wiem, oglądam jakieś filmy na YouTubie i se ta gra leci, bo słuchajcie, i jeżeli się to, a przypominam, że to do 100 jest, nie? Także, no problem jest w tym, że właśnie musimy do 100 dobić i jeżeli, no i powyżej 100 już nie wejdzie, nie? No to taki minus. No ale dobra, tam możemy, słuchajcie, poulepszać więcej rzeczy. No to wydaje mi się, że to jest dobre wyjście. Co to jest? Szybciej nie, może lepiej nie. Sprinta nie chcę kupować, proszę mi dać spokój. Kupmy to, to już mamy wymaksowano, dobra. Kupmy to, też będziemy mieli wymaksowano. I kupmy teraz jeszcze to i to. I to też mamy wymaksowano, dobra. 6 na 6, 2 na 2, 5, 5. I zostało nam to. Czas pracy. No to kupmy to. I następne za 500 tysięcy. O matko i córko. No to dużo.
Okej. No to weźmy te lapupu. Chcesz? Dziękuję. No dobra. O, a tego obrazu nie widziałem. Tego obok też nie. O, tego też nie. Nie, nie patrzę na ściany. O, tego też nie widziałem. I spać. Jezu, burczy mi znowu brzuch. Przepraszam za dźwięki jakieś. Po prostu nie ma czasu. Ja muszę nagrywać więcej. Nie ma czasu na jedzenie. Te zatrudnij Mr. Beasta, to tam za bardzo nie będę tego ulepszał, znaczy kupował. Po pierwsze nie mam Robuxów, znaczy tylu nie mam. A po drugie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że nie ten. Że jak to wygląda ten. Nie będę wchodził znowu w to interakcję. Jeżeli ktoś chce, to niech sobie obejrzy poprzedni odcinek. O matko, 42. Idź wolniej. Może więcej się nazbiera. Tin, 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 tin. Schodek na schodek, tin, tin, tin. To znaczy nóżka na, znaczy jedna noga na schodek, druga noga na schodek i jest ok. Tin, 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 pum, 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 tin, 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 pum, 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 ok. Hopsasa, hopsasa, do lasa, sa, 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 sa. Musimy zrobić kółko wielkie, żeby zdobyć jak największą ilość tego lapupu. O, a tego też nie widziałem. Sprawdźmy, jak to wygląda. A, może być. No to odbierzmy te żółte lapupu. Ile tam mamy? 58, ok. Ile za to dostaniemy? Nie no, słuchajcie, no to może być... Ile tam... Ja teraz podejrzewam powyżej 20 tysięcy. O matko, rzesz i córko, rzesz i synowie, rzesz i mężu, rzesz. <laughs> 40 tysięcy, no to dużo to. Ile tam mamy? 50 na 100. Dobra, słuchajcie, kupujemy nową tą. Co kupujemy? No, rozbudowę tego naszego. O. Zatrudnij szefa Lafufu. Nie, naprawdę lol.
Co? Kolejna ekspansja, dobra. Kup to. To my zbieramy teraz na 350 tysięcy? Jezu. To ja nawet nie opłaca mi się kupować pracowników. W pierwszej kolejności to... A nie, szefa Lafufu. Dobra, kupmy dostawcę. Niech on chodzi. I pracownika. Niech on też coś robi. 17 tysięcy za chwilę dozbieramy. Dom. Weźmy 70 Lafufu. LABUBU znaczy się. Czy tam Lapupu. Przepraszam. Kurczę. Dziękuję. Przepraszam. Jeżeli chcielibyście kolejne odcinki z tej gry i Robloxa, to zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z tej gry lub innej. Nie? Żeby... Wiecie, o co chodzi. Weźmy 64 LABUBU. Szkoda, że ja tam dosięgnąć nie mogę. Ile tam jest? 37. 42 weźmiemy sobie. O, proszę bardzo. I idziemy to sprzedać. Tam nie wiadomo, to będzie jeszcze coraz drożej, no. Naprawdę. O matko i córko. Sprint. Nie chcę żadnego sprinta, anuluj mi to wszystko. Ten wszystko kupuje. Dobra, idziemy tam kupić. Kolejnych z pracowników. 20 tysięcy, kolejny za ten, a jeszcze możemy menedżera kupić. Zatrudnij badacza Lafufu, dobra, tu mamy... O, a tu może... O, a tu fajne jest. Za 30 tysięcy, dobra, musimy nazbierać sobie trochę pieniądzów. Będziemy mogli już szybciej wchodzić tam, super. Do tego tam miejsca. Okej, tam to w środku, to zielone, to brązowe to później będziemy ogarniać. Jeszcze bym wziął to żółte, bo z tego dostaje się dużo pieniędzy. O, to jeszcze możemy to kupić. Kolekcja LABUBU. Nie wiem, po co mi to, ale dobra.
Ile tam? 30 tysięcy? Proszę bardzo. Kup, no. O. Weźmy jeden, bo ja chcę sprawdzić, ile do niego dostaniemy za jedną sztukę. 2250! Jezu, ale to drogo kosztuje, dobra. Weźmy i teraz ogarniemy te brązowe stamtąd. O, a tutaj też się ogarniemy te kolekcja. 58 LABUBU. Okej. O matko i córko, coraz więcej zarabiamy teraz. Ile tam już jest? 12. Jezu, ale to szybko idzie, Jesus. Ale musimy 1000 sprzedać. Ile tam? 350, tak? A tutaj nie mamy żadnych ulepszeń jeszcze? Nie. No to tylko to 350 jeszcze musimy zdobyć. Lub 150. Wezmę 20. No. Coś się już zacina powoli. Ile? 45 tysięcy? Okej. To dużo. Trzymaj 40 LABUBU. Ile tam? 9 tysięcy? No to tak mało, no. A my mamy też takiego kotka w ogóle. 11 to za mało. Musimy wziąć i ogarnąć żółte teraz. 125. Zatrudnij badacza LABUBU. Nie, nie, nie. Lepiej bym tamto chciał za 350. Chociaż dobra tam. Wiecie co, ja tu zrobię cięcie, a nie, zanim cięcie zrobimy, to ja jeszcze ogarnę te brązowe LABUBU. Cięcie zrobię, słuchajcie, ja to tam sobie coś tam ogarnę jeszcze i będzie ok. Tylko czekajcie. Weźmiemy sobie te brązowe, żeby jak najwięcej się odkładało. 37, czy jeszcze gdzieś jest powyżej? No tutaj, no to tutaj jeszcze musimy ogarnąć. To jest, nie wiem, kto widz, czy co. 101. Weźmiemy sobie jeszcze to. No co jest? O. 69 niebieskich lapupów, dobra. Dobra, słuchajcie, ja tu robię cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, zrobiłem cięcie na jakieś takie 5-10 minut. No, co prawda niedużo. 60 LABUBU się tutaj odłożyło, ale dobra tam. Ważne, żeby was tutaj nie zanudzać zbytnio. Trzymaj. 450, ok. Tu mamy... O, a tu już się zapełnia, musimy ogarnąć.
Jeszcze dostałem jakiś napiwek. Użyć ty synu. No, błagam was. Dobra, ulepszamy to. No i to trochę brakuje, no. Dobra, ogarniemy teraz to żółte. Ja mam wrażenie, czy oni szybciej ogarniają teraz sprawę tutaj to różowe niż to żółte. Ja nie wiem. Dalej, 350 musimy zdobyć. Jeszcze ile? Tam 9000. To jeszcze trochę musimy. 8000, 5000, dajesz, dajesz. Mietek, uda ci się. No, jeszcze 5000, no. Ja już nie tyknę. O, jeszcze 2000, no ruszyć się, no. O matko i córko. Ile ty w ogóle swoją drogą zarabiasz? O, 2800, no to dużo. Ulepszymy. Ile ty zarabiasz? Skoro jak tyle cię kosztowało, to ile będziesz zarabiał? Powiedz, że jakoś dużo, a nie mało. Sam jestem ciekaw. 20 tysięcy prawie. Weźmy 20 żółtych LABUBU. A to jeszcze ile tam? Czekajcie. A my mamy żółte. Czyli co, my mamy 10? A czemu 10? A dobra tam. Kto chce kupić żółty LABUBU? Ty? Okej. To tam wszystko stoi, czy nie? Ile tam? Nie, bo tu się ruszyło. 46, okej. A tu? A tu wszystko stoi. 100 na 100. To jeszcze tamte pewnie białe. Jeszcze stoją. Ile? Ile? 6000. Mało, strasznie mało. Naprawdę mało. A ty? O 100. O Jezu, ile to dostaniemy? 22 500, okej. 1004. Ile tam jeszcze? No jeszcze trochę. <laughs> Przepraszam. Tamten gość powiedział, czy chciałbyś być zwolnionym za niepracowanie na taśmociągach. Okej. Tu dostaniemy dużo pieniędzy.
146 tysięcy i 73 tysiące na piwku. Okej. Alright. No dalej. No i jeszcze trochę. No dajesz, dajesz. No dziękuję. No dalej, dalej, no ruszyć się, no. Znaczy w sensie za wolno się chodzi tu. Ta, jeszcze 5000, dobra. Znaczy w sensie 3 takie, 300 pewnie. Albo ileś tam. Ja nie wiem. Trzymaj. Wiecie co, jak mamy tyle pieniędzy, to ja bym kupił może szybkość pracowników. No i wszystko mamy na maksa, bardzo mnie to cieszy. Już nie ma żadnych możliwości do ulepszania. No, dobra. Czy skończymy tą grę w tym odcinku? Zobaczymy. Wydaje mi się, że tak. Zwłaszcza, że dostajemy tyle pieniędzy. O, już mamy. Zarabiamy tyle pieniędzy. Kolejna ekspansja kosztuje jeszcze trochę więcej niż... O matko, ile trzeba siedzieć w tej grze, żeby to zrobić całe wszystko. O matko i córko. 300 kosztuje ten przenośnik. Trzymaj, ja teraz pójdę po te brązowe, bo te brązowe pewnie już tam znowu stoją. No nie, jeszcze nie. Mogłem wziąć, ale dobra. Weźmy teraz, ogarnijmy te żółte. Mamy 300 tysięcy, no ale potrzebujemy jeszcze więcej pieniędzy, żeby móc tam kupić pracowników, nie? No chyba ten twórca oszalał z tym wszystkim. 125 dopiero sprzedałem. O matko i córko. Na 1500. To jeszcze dużo. To ja wchodzę tam do góry kupić tą. Nie, nie chcę nic kupować. I chcę kupić co? Przenośnik.
Dostawca kosztuje 400 tysięcy, a pracownik kosztuje 150. Dobra, ja tu chyba znowu zrobię cięcie, słuchajcie, i widzimy się za chwilę. Bo przecież ile tam, za dużo czasu, to wszystko zajmuje. A tutaj też jest łapka, okej. Dopiero teraz zauważyłem. Nie ma tu przypadkiem jakiegoś obby, którego nie zauważyłem do przejścia? Nie widzę, ale tam jest ranking. Zobaczmy ten ranking, żeby się tutaj coś zobaczyć. A tam na końcu jest coś? Nie ma nic chyba. Najwięcej pieniędzy. Aha, 546 milionów. Ile trzeba siedzieć w tej grze? A żeby być w top C, no to około 62 miliony, okej, no to dużo to jest niestety. Dużo. O, a jednak 923. Okej. The best, the best. A tu? Sprzedaj LABUBU. Aha. Żeś się ukrył, synu. Myślisz, że ktoś cię znajdzie? Nie no, wszyscy tu się ukrywają. Co z wami jest nie tak? Zaktualizuje się za 105 sekund, okej. Najlepsze odrodzenia, 23. O matko, 3 odrodzenia, to samo robić w kółko, pani pierdół. Byśmy musieli live'a, słuchajcie, z tego zrobić, jak już. Jakbyśmy chcieli zrobić się ten. Zobaczymy, jak będzie pod tym filmem 10 łapek w górę, to robimy z tego live'a i robimy rebirthy. Najwięcej sprzedanych mochi. Ale znaczy w sensie nie mochi, tylko LABUBU. Ktoś tu źle napisał. 11 tysięcy? 10 tysięcy sprzedanych. A ja ile sprzedałem? Wiadomo gdzie, coś, o co chodzi? Nie, nie, nie. Nie, nie wiadomo skąd i ile sprzedałem, nie? LABUBU. No dobra, trudno. Idziemy teraz dalej. Tu mamy 80 ileś. 82. 514, 517, ok. I potrzeba 150, żeby ten ogarnąć temat. Czego? Pracownika pierwszego. Przecież ja nie będę robił. Ja tutaj trochę porobię jeszcze.
Trochę tu porobimy jeszcze. No teraz to ja się nie wyrabiam. Dobra, koniec. Te dwa ostatnie labubu i... O, dobra, 6. Sprawdźmy, za ile 6 sprzedamy. 90 tysięcy, okej, a sprawdźmy, za ile jeden sprzedamy. Bo jestem aż ciekawy, aż ciekawy. Niech robi to ten drugi pracownik. 15 tysięcy, okej, jeszcze dostałem napiwek, 7 tysięcy i pół chyba. Okej, okej, w porządku. 200 tysięcy kosztuje kolejny. Matko, kto to jest w ogóle? Jak ktoś tak wygląda dziwnie. 200 tysięcy, tak? O, już mamy 200 tysięcy, okej. Pracownika. 200, 250 kolejny. Słuchaj, za chwilę się okaże, że będę miał karcer tej. Poczekajcie chwilę. I to jeszcze przed wyjazdem na granicą, super ty. Poza granicą. Dobra, no trudno, no trzeba zarobić 250 tysięcy jeszcze, no to. Trudno się mówi. Moje ciało zwariuje. <laughs> Dobra, słuchajcie, jeżeli się podobał ten odcinek, to zostawcie dużo łapek w górę, czyli dużo, dużo, żeby nie przegapić kolejnych odcinków oczywiście z tej gry. Jeżeli chcielibyście kolejne odcinki zobaczyć, to musicie zostawić 10 łapek w górę, a jednak jeżeli chcielibyście live'a zobaczyć z tej gry, to 20 tysięcy bodajże łapek w górę i będzie kolejny odcinek z tej gry. Także należy zostawić. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!